Wszystkie najlepsze pomysły biorą się z czytania. Kto czyta, ten snuje plany. Kto snuje plany, ten je realizuje. Sprawdzamy. W Szkocji, jak to w Szkocji, nawet pogoda lubi być w szkocką kratę. Durrës, północna Szkocja, ostatnia plaża Starego Świata. Pogoda idealna na plażowanie dla tych, którzy lubią kąpiele w takim ciepłym morzu. To można się rozpędzić i płynąć. Dalej już jest tylko kilka wysp, kilkanaście. Orkady, Szetlandy, Wyspy Owcze, Islandia, Grenlandia. Zataczamy kółko i wracamy w to samo miejsce.
Najciekawszy fragment drogi na Cape Wrath przed nami. Wjeżdżamy najbardziej dziki odcinek, jaki nam pozostał. Przed nami 12 mil, a w tym przeprawa promowa specjalną łódką ferrymana Johna, jednego z najbardziej znanych przewoźników wśród kolarzy europejskich, szukających dziury w całym. Oczywiście szukających przygody, żartowałem. No i jesteśmy na przeprawie promowej na Cape Wrath. Stąd odpływa maleńka łódeczka przewożąca tylko osoby i rowery w jeden z najbardziej dzikich zakątków Europy. Dalej niczym innym nie można się już dostać. Oczywiście można statkiem od strony Atlantyku. Zaraz zobaczymy, jak buja na łódce Szypra Johna. No to płyniemy na Cape Wrath, my, nasze rowery i nasz kapitan Malcolm. Przeprawiamy się na drugą stronę. Kapitan lojalnie nas ostrzegł, czy jesteśmy przygotowani na to, że nie będzie gładkiej drogi, że nie będzie płasko, czy nasze rowery są odpowiednio przygotowane. Otóż są odpowiednio przygotowane. Smaczku całej sytuacji dodaje fakt, że właśnie dzisiaj wieczorem o 19:45 w Glasgow Szkocja podejmować będzie polską reprezentację w Lidze Narodów. Ale kiedy wy będziecie oglądać ten film, wynik będzie już znany całemu światu. Czy ja już może wspominałem, że w Szkocji pogoda jest jak wszystko w szkocką kratę. Dzisiaj akurat okienko pogodowe, a można się opalać 23 stopnie.
Cape Wrath, jesteśmy na miejscu. Czy było ciężko? Jak dla kogo? Silnemu kolarzowi nigdy nie jest ciężko i nigdy nie ma pod wiatr. Powiem tylko, że pogoda w szkocką kratę z 28 stopni jest troszkę zimno, ale obok ocean i wieje troszeczkę od tego oceanu. A latarnia morska, idziemy zdobyć legendarny certyfikat Brytyjskiego Towarzystwa Cyklistów i spadamy, bo wieje. Szkocka pogoda, szkocka mgła w kratę, ale to już wiemy. My realizujemy zadanie slow life, slow food, slow bike. Ale bike będzie, jak się troszkę mgła podniesie.